Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie, wszyscy słudzy pełniący Jego wolę. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, możemy powiedzieć, że w życiu świętego Franciszka spełniło się to, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, co pan Krzysztof tam przeczytał, że anioł wiódł Franciszka różnymi drogami i doprowadził go do tego kościółka San Damiano, tam gdzie w sercu Franciszka powstaje modlitwa Najwyższy Chwalebny Boże. Mamy rok 1206. Franciszek, targany wewnętrznymi rozterkami, szuka odpowiedzi dotyczących swojego życia. I tam, jak powiedzieliśmy sobie wczoraj, powstaje ta modlitwa, która jest chyba pierwszą modlitwą pozostawioną nam przez świętego Franciszka, pierwszą znaną. Ta prosta, niewyszukana w formie modlitwa objawia najgłębsze pragnienia Franciszka, objawia stan jego ducha w okresie niepewności, w okresie poszukiwań.
Modlitwa, która rodzi się w sercu Franciszka, modlitwa, którą powtarzał, utrwalał w pamięci, aby później przekazać ją swoim braciom i która na szczęście dotarła do naszych czasów, jest modlitwą człowieka stojącego na początku drogi, albo można powiedzieć stojącego na rozstaju dróg. A dotyczy każdego poszukującego człowieka. A kto nim nie jest? Moi drodzy, jest to krótki tekst, bardzo prosty, chciałoby się powiedzieć nawet banalny. Lecz kiedy przeczyta się go uważnie, rozważy, zrozumie, wówczas można odkryć głębię tego tekstu. To jest modlitwa błagalna. Wobec chwalebnego Boga Franciszek pozostaje w ciemności serca. Rozjaśnij ciemności mego serca. Rozumie, że rozjaśnić je może tylko Bóg, który jest światłością. Tak więc Franciszek prosi o oświecenie serca, prosi o prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję, doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie. Myśl idzie od tego, co negatywne, a więc ciemności serca, do tego, co pozytywne. Daj mi wiarę, nadzieję, miłość, zrozumienie, poznanie. A wszystko po to, by wypełnić zadanie. Abym wypełnił Twoją świętą i nieomylną wolę. Zobaczcie, że ta modlitwa ma taką wewnętrzną dynamikę. Wobec majestatu i wspaniałości Boga stoi bezradny człowiek pogrążony w ciemności. Franciszek, przepełniony niepokojem, nie prosi po prostu o wiarę, nadzieję i miłość, lecz cała modlitwa zmierza do tego, by stał się zdolny do spełnienia świętego i prawdziwego polecenia Boga, by stał się zdolny do wypełniania woli Bożej. Ta modlitwa pokazuje sposób myślenia Franciszka. Rozpoczyna się zwróceniem do Boga i zamyka się zamiarem zrealizowania Jego świętej woli. Ta modlitwa ma dwa bieguny. Dawać i czynić. Niechaj Bóg daje, aby człowiek mógł działać. I taka kolejność określa także inne teksty świętego Franciszka. Można było ich tutaj kilka przytoczyć. Jeden tylko dam przykład. Bardzo ważny tekst nie tylko w życiu świętego Franciszka, ale w życiu każdego człowieka. To jest testament. I w testamencie Franciszek pisze tak. Mnie, bratu Franciszkowi, Pan dał tak rozpocząć życie, pokuty, I dalej pisze, i okazywałem miłosierdzie. Bóg dał łaskę, a Franciszek wprowadzał to w czyn, okazując innym miłosierdzie. Bóg daje i inspiruje, Franciszek słucha, jest posłuszny i wprowadza w życie to, co od Boga otrzymał. Moi drodzy, jaki jest Bóg z tej Franciszkowej modlitwy? Ten Bóg z Franciszkowej modlitwy jest najwyższy i chwalebny. Najważniejsze w całej tej modlitwie jest to, że ten Bóg, ten najwyższy, chwalebny, jest Bogiem i Panem. Bóg. Coś, co jest ponad nami. Coś, co trudno objąć umysłem. Ktoś, kto wiemy, że jest Panem całego świata, Panem całej rzeczywistości, ale pojąć Go ludzkim rozumem nie możemy. I ten Bóg jest Panem. Człowiek dostrzega, że jest od Niego zależny, że jest Jego sługą. Franciszek staje się dla nas człowiekiem wiary i zawierzenia. W czasie, gdy Franciszek odmawia tę modlitwę, wszystko w jego życiu stanęło pod znakiem zapytania. Czyż nie miał dość swoich spraw? Czyż nie musiał zważać na to, żeby dojść do ładu z samym sobą, ze swoim ojcem, z rodziną, ze swoją przyszłością? A jednak to właśnie teraz sięga wzrokiem dalej, ponad siebie, sięga wzrokiem ku Najwyższemu. Najwyższy chwalebny Boże. Zobaczcie, że Franciszek nie szuka pociechy i ratunku u kogokolwiek. Franciszek szuka odpowiedzi na trapiące go pytania u tego, kto jedynie zna prawdę o człowieku, u Stwórcy. Tam idzie rozwiązywać swoje życiowe problemy, dylematy, kłopoty, wątpliwości. Pada na kolana przed Bogiem. Rodzi się w ten sposób człowiek wiary, który podobnie jak Abraham opuszcza rodzinę, opuszcza ojca, pozostawia wszystko, aby pójść tam, gdzie Bóg mu wskaże. Moi drodzy, Bóg we Franciszkowej modlitwie jest nazwany najwyższym, a potem jest nazwany chwalebnym Bogiem. On jest najwyższy. On jest jedyny. Nie ma poza nim żadnego. Można powiedzieć, że słowo najwyższy niczym szeroko rozpostarta klamra obejmuje całe życie Franciszka. Bóg był dla niego rzeczywiście najwyższy.
To właśnie w chwili, kiedy Franciszek rozumie, że przywiązanie do tego, co człowiek może wykonać, że sukcesy, sława to droga do otchłani, do nicości, a nie ku najwyższemu. I kiedy to odkryje, wtedy właśnie dokonuje się jego nawrócenie, zmiana myślenia. I wtedy zaczyna słyszeć w sobie głos Boga, Najwyższego. Moi drodzy, jak często i nas absorbują czysto ludzkie sprawy, jakieś spory, konflikty, rozterki, niezałatwione sprawy, problemy. Każdy z nas to przeżywa, prawda? Czołgamy się po ziemi i nie dostrzegamy już żadnego wyjścia. Nie patrzymy przed siebie. Tkwimy w punkcie, w którym się właśnie znajdujemy. Kiedy coś takiego przeżywamy, warto spojrzeć w górę i powoli wypowiedzieć słowo: Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca. To pomaga. To pomaga. Mówiąc to, wyznajemy, że Bóg jest większy niż ja. Ja jestem mniejszy, ja jestem bratem mniejszym, siostrą mniejszą. A chcę postępować tak, jak postępuje większy. Chcę postępować tak, jak Bóg chce. Chcę podnieść się przy Jego pomocy, bo On ma moc, żeby mnie podnieść. Najwyższy, chwalebny Bóg. Moi drodzy, <clears throat> Franciszek w jednym westchnieniu stawia jednocześnie dwa pytania temu, który jako jedyny może na nie odpowiedzieć. Dwa pytania stawia Bogu Najwyższemu. Franciszek czuje je w sobie. To jest, można powiedzieć, pewien sens jego życia. Kim jesteś Ty, o najsłodszy Boże mój? Kim ja jestem? Najnędzniejszy robak i najbardziej bezużyteczny Twój sługa. Zadziwiająca, zdumiewająca postawa Franciszka. Pokora Franciszka jest czymś zaskakującym. Franciszek wprawdzie postrzega siebie jako człowieka nędznego i skłonnego do upadku, małego, mało znaczącego i wątłego. Jednak, i to jest bardzo ważne, jego pokora to nie pogarda człowieczeństwa, lecz uznanie, że Bóg jest najwyższy, a wielkość człowieka polega na obecności w nim Boga, który daje się poznać jako najwyższy. Ponieważ tylko Bóg przedstawia tę wielkość, za którą tęskni człowiek. Tak, człowiek tęskni za Bogiem, nawet jeżeli sobie tego nie uświadamia. Człowiek tęskni za Bożą mocą, człowiek tęskni za Bożą siłą, człowiek tęskni za Jego miłością.
Ale to określenie najwyższy oznacza również Boży majestat, Jego świętość, jako jedynie świętego. Nie ma innego. Najwyższy może być tylko jeden, prawda? Widzimy tu wyraźnie echo pierwszego przykazania. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Pierwsze, najważniejsze przykazania. Od niego się wszystko zaczyna. Uznać, że jest tylko jeden Bóg i nie ma nic wartościowszego od Niego, to fundament naszej wiary i pierwszy krok na drodze nawrócenia. Możemy sobie zadać pytanie, dlaczego w takim popularnym przekazie o Franciszku tak mało akcentuje się ten wymiar jego życia. Mówi się o różnych bardziej czy mniej romantycznych, bardziej lub mniej wzruszających historii z jego życia. A to jest najważniejsze. Bóg. Bóg mój i wszystko moje. Bóg sam wystarczy. I od tego rozpoczyna się nawrócenie świętego Franciszka. Od uznania, że Bóg jest najwyższy i że lepiej Jemu służyć niż słudze. Pamiętamy to pytanie, które usłyszał Franciszek podczas choroby w Spoleto. Franciszku, komu chcesz służyć, Panu czy słudze? Franciszek wybrał drogę służby Panu, a wraz z nim służby każdemu człowiekowi. I ta chęć służenia Panu ma dla nas jeszcze jedno znaczenie. Jeszcze raz pokazuje, jak wielka pokora gościła w sercu Franciszka. Moi drodzy, Franciszek zmianę siebie, zmianę świata na lepsze rozpoczyna od pokornej modlitwy, by w pokorze pełnić wolę Bożą. Mając świadomość, kim On jest, a kim Bóg, dostrzegając, że jest od Niego zależny, że jest sługą, w swojej modlitwie tam przed krucyfiksem prosi nie o to, by Bóg spełnił Jego wolę, ale o to, by On sam mógł pełnić wolę Bożą. Moi drodzy, ten Bóg we Franciszkowej modlitwie jest najwyższy, ale jest zarazem chwalebny. Jest wspaniały w swej jasności. I taki też jest Chrystus. Jeżeli macie tę ikonę, jak to mówią, mówimy krzyż franciszkański, czyli tę ikonę Chrystusa ukrzyżowanego San Damiano, to widzimy, że właśnie taki jest tam Chrystus na tej ikonie. On jest chwalebny. Bo, moi drodzy, wiara to nie tylko męka i udręka ukrzyżowania. Malarz przepojony głęboką wiarą przedstawia na ikonie Wielki Piątek i Wielką Noc zarazem.
Chrystus nawet na krzyżu jest Panem. Jest otoczony wspaniałością, jest otoczony glorią, jest otoczony chwałą. W gruncie rzeczy, moi drodzy, cała nasza praca nad życiem polega z punktu widzenia wiary na tym, by widzieć Wielki Piątek i Wielką Noc jako jedność. By połączyć niedzielę i dzień powszedni. Jeżeli, i to jest, myślę, też wielka nauka płynąca dla nas z tej modlitwy Franciszkowej, z tej ikony krzyża San Damiano. Jeżeli w Chrystusie, w ukrzyżowanym, rozbłyska wspaniałość, to nie może istnieć tylko codzienność, tylko cierpienie, tylko śmierć, tylko bezsens, jak to czasami odczuwamy, prawda? Majestat i świętość Boga oznacza, że On nam się objawia jako światłość oświecająca naszą ograniczoność, naszą pustkę, nasze problemy, nasze słabości, może nasze wątpliwości. Tak, Bóg, chwalebny Bóg jest w stanie, Bóg jest w stanie wszystko uczynić, ale Bóg chce rzucić światło na drogę naszego życia, jeżeli o to światło Go poprosimy. On jest mocen rzucić światło w nasze serce, które być może jest pogrążone w ciemności, w chaosie, wiele znaków zapytania dotyczących przyszłości. Dlatego też Franciszek, modląc się do Najwyższego Boga, prosi Go, by ten rozjaśnił ciemności jego serca. Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca. Od tego rozpoczyna się ta franciszkowa modlitwa. Rozjaśnij ciemności mego serca. Czym są te ciemności serca? W jaki sposób Bóg je rozjaśnia? W jaki sposób pomaga nam odkryć naszą wolność, wartość, godność i stanąć w świetle. O tym jutro. Amen.